Teraz w rękach mam.
Ja na to się cieszę, mam czapkę. Coś niesamowitego.
Wyszło, jechałem po prostu dwa zero sześć trzydzieści. Okej, no pierwszy czas myślę, że myślę, że niezły.
Nowy prezydent miasta stołecznego Warszawy, pani Hanny Gronkiewicz-Waltz.
Mariusz Stec. Na Karowej to widzą, że kiedy zawodnik jedzie szybko, a kiedy jedzie, kiedy jedzie wyłącznie widowiskowo. Nie, no to jest bardzo szybki przejazd i na pewno będzie to...
O, Maciej Szczepaniak. Ford Focus przygotowany w specyfikacji W R C. No i zgasło.
Jasne. No cóż, proszę Państwa. No to już będzie pokazowo tylko.
No tak, i będzie dla was, specjalnie dla was.
Pokazowa jazda, proszę Państwa.
Na, przepraszam, na Bemowie pozwolił im zająć. To nie ma opony, już nie ma opony.
Tak, na trzech kołach jest.
Szkoda opona.
Ale dzielnie, proszę Państwa, no widzicie, współczesnymi samochodami, kiedy zaczynają działać te wszystkie szpery, dyfry, i to, to da się jeździć.
Pilotowany przez Marcina Wojcieszka.
A Michał Kościuszko już na mecie. E, Michał, no nie mówimy o sekundach i minutach, bo się nie udało, ale dymu narobiliście na pół Warszawy.
Bardzo ładna, szybka beczka, no trochę długo. Kamera tak potraktowana po macoszemu.
No ale Karowa to nie tylko czasy, to także dobra zabawa. Który to również usługa.
Zaczęło się, no nie, ci współcześni konstruktorzy, dawniej te rajdowe auta to przynajmniej ryczały, a te tylko strzelają.
Dzięki.
O, trochę za szeroko.
No, delikatnie udało się wbić do pierwszej trójki.
No a finałowe rozstrzygnięcia coraz bliżej. Cztery samochody jeszcze. No i już wiemy, że, że Maciej Rzeźnik z Przemkiem Mazurem raczej Karowej nie wygrają. No i teraz już jadą dla
Długie slajdy, długie ciągnione. To już jest jazda, żeby zadowolić każdego. Można było całą zerową bokiem przejechać.
Maciej Rzeźnik na koniec sezonu dwa tysiące dwunastego. Na ulicy Karowej. Pierwsza z nich już na trasie. Wojciech Chuchała, Kamil Heller. Czwarte miejsce w rajdzie po Bemowie. No ale teraz jadą po wynik na Karowej.
I zostaje to, co najlepsze, czyli świetna zabawa i to pokazałeś.
Tak jest, no. Założenie było inne, no. To tam gwiazdy,
Było bardzo szybko. To było takie dohamowanie bokiem. Bardzo ładnie.
No i za moment, za moment wszystko będzie jasne. Ten jeden nawrót jeszcze, ciaśniutko, ciaśniutko, idealnie i uwaga! Minuta.
Trybuny wstają.
No i decydująca faza.
I teraz najtrudniejsza beczka.
Ale jest krótki samochód, ma moc, bo to klasa W R C. Jest szansa, no nie, uciekło. To samo co Tomek Kuchar w zeszłym roku.
Coś niesamowitego.
Nie będzie zwycięstwa Michała Sołowowa na Karowej.
Coś.
Nie byłem w stanie się obrócić. Na samochód krótki powinien się zmieścić.
No.
Michał Sołowow nie wygrał odcinka Karowa w tym roku. No i na trasie ostatni samochód. Czy to będzie Kajetan Kajetanowicz, czy to będzie po raz kolejny już Tomek Kuchar? O tym się przekonamy za no, dwie, trzy minuty.
Proszę. Króciutka beczka, proszę Państwa, to najkrótszą trasą. Jest już na dole. Ten już zaminął, ale tak samo.
No i uwaga, jeszcze, jeszcze dwie beczki.
Ale wielkie.
Mocne wejście, no idzie po wszystko.
Szerzej.
Idzie o wszystko, nerwy ciś, ciśniemy.
Chyba nie da rady, chyba nie da rady, ale za chwilę zobaczymy. Zatrzymał się.
Krawężnik!
Minuta pięćdziesiąt. Jeszcze chwila sportowych emocji, jeszcze przejazdy pokazowe.
Wow. No mater daje, ludzie.
No i zagadka, gdzie są teraz? Marek Wartałowicz, Marcin Czarzasty. Duże brawa, dziękujemy.
Ja się tylko nasuwa pytanie, czy rodzice wiedzą.
A to taki szybki serwis do tych driftowozów, które pojechały wcześniej.
Taka załoga A.
Oczywiście żartuję. Słuchajcie, no Ford Transit zbudowany, przebudowany, przerobiony, wzmocniony. No i z tego, co tutaj widzę w moich notatkach, spróbuję...
I Marcin Wicik! O, co to się dzieje? To ręcznie mu trzymaj tam. Dzięki. W legendach młody dopłat. Z tymi specami to nie można dać. Teraz dojechał Zbyszek. Michale, Zbyszek jechał, tak?
Zbyszek, Zbyszek, Zbyszek Stec z, z przedstawicielem Urzędu Miasta Warszawa.
Zbyszek, no.
No, no i on wiedział, co zrobić. Od razu, od razu na metę.
Uuu. Uuu. A ci, a ci co stoją, siadamy! Niesamowicie, niesamowicie. Słuchajcie, jak liczę się.
Bo nie mamy raportów, ale wygląda na to, że tam też jest w tym roku wyjątkowo przyczepnie.
Walczą o Karową! Kajetan Kajetanowicz, Jarosław Baran.
Tak, no właśnie, tak wspomniałem przed chwilą, zrobiłem parę błędów, wiem o tym, jestem strasznie zły na siebie, ale cóż, e, jest mimo wszystko też duża frajda startować tutaj. Myślę, że to, że dzisiaj przegrałem, będzie prezentować.
No i jadą tutaj po triumf na Karowej. Czy uda się pokonać Lukę Rossettiego? Za moment będziemy wszystko wiedzieli. Ciaśniutko ta meczka. I jeszcze raz, jeszcze trzeba to powtórzyć.
Patrz, zobacz jak blisko.
Jest!
Coś niesamowitego, brawo!